Also, hallo allerseits, heute will ich dir präsentieren der neue Volkswagen Caddy Cargo, czyli bardzo nowoczesne podejście do samochodu dostawczego, do miejskiego dostawczaka. Zapraszam. No i na początku skupmy się na stylistyce przedniej części w nowym Volkswagenie Caddy. Tu widzimy właściwie wiele zmian w stosunku do wersji wcześniejszej. To bardzo dobrze, teraz jest bardzo nowocześnie i adekwatnie do innych osobowych modeli Volkswagena. W przedniej części nowe logo Volkswagena, a także listwy Piano Black łączące nam obie przednie lampy, a w tym przypadku przednie lampy są w technologii w pełni LEDowej, LEDowe są kierunkowskazy dzienne, a także światła mijania oraz drogowe. Schodząc niżej, przedni zderzak, a w nim widzimy wiele z kolei nawiązań stylistycznych do nowego Volkswagena I D trzy w dolnej części, a także w górnej. Tylko że oczywiście w Caddy jest więcej wlotów powietrza. Również w przedniej części czujniki parkowania w naszym przypadku, a także przedni radar od systemu Front Assist. Nowocześnie, ale jak to po niemiecku? Bardzo prosto. No i co trafiło pod maskę w prezentowanym Caddy? Oczywiście, że diesel. Jest to dokładnie silnik dwulitrowy T D I o mocy stu dwudziestu dwóch koni mechanicznych, a także trzystu sześćdziesięciu niutonometrów, napędzający nam przednie koła dzięki przekładni manualnej sześciostopniowej. No i teraz skupmy się na stylistyce linii bocznej w nowym Caddy. Tu jest klasycznie zaakcentowana maska, spora kabina i spore szyby, a także spora przestrzeń załadunkowa. Również lusterka są także duże, z czarnymi obudowami. W naszej wersji felgi szesnastki z kołpakami, a dokładny rozstaw kół w tym samochodzie to dwa przecinek siedem metra oraz długość całkowita wersji krótkiej to dokładnie cztery i pół metra. Również w opcji podwójne drzwi przesuwne, akurat u nas są tylko i wyłącznie drzwi z prawej strony, ale mają bardzo fajną funkcję, czyli domykanie elektryczne, co w szczególności w mieście nie będziemy trzaskali. Idąc jeszcze dalej widzimy krótki zwis tylny, co w szczególności w mieście ułatwi Wam manewrowanie. No i na koniec stylistyki jeszcze tył, a w nim przede wszystkim pionowe lampy w pełni LEDowe, które świetnie wyglądają w szczególności w nocy, oraz klasycznie trzeci stop zamontowany na górze podwójnych drzwi. Drzwi podwójne, co Wam ma jeszcze bardziej poprawić jego funkcjonalność, na przykład w mieście, a także blenda z napisem Caddy skrywająca w naszej wersji kamerę cofania. Nowe logo Volkswagena, a także polakierowany w kolor nadwozia tylny zderzak z czujnikami parkowania. Tył samochodu jest idealnie ścięty, co znowu na przykład w mieście ma Wam ułatwić parkowanie. No i teraz w tym samochodzie miejsce najważniejsze, zajrzyjmy na pakę.
Tylne drzwi otwieramy pod kątem czterdziestu pięciu lub dziewięćdziesięciu stopni, czyli kolejny element funkcjonalny. Sama przestrzeń załadunkowa oczywiście ma regularne kształty, a także sporo możliwości aranżacji ścian bocznych pod różne na przykład Wasze działalności i zabudowy indywidualne w nowym Caddy. Na przykład na górze jest lampka, a po bokach chociażby widzimy dosyć mało wchodzące we wnętrze nadkola. Tu spokojnie zmieścimy dwie europalety. Jest również wiele haków do mocowania towarów zamontowanych na podłodze. Idąc dalej pod kątem samych danych technicznych. Dopuszczalna masa całkowita to dwa tysiące dwieście dwadzieścia kilogramów. Masa samochodu bez kierowcy tysiąc pięćset trzydzieści osiem, natomiast dopuszczalna ładowność tego samochodu to sześćset dwadzieścia osiem kilogramów. Warto również podkreślić maksymalną masę holowanej przyczepy wynoszącą półtorej tony. Jeżeli chodzi o wymiary, długość paki załadunkowej to mniej więcej jeden przecinek osiem metra, natomiast szerokość w zależności od miejsca to około półtorej metra. Pod kątem wykończenia samej przestrzeni załadunkowej na podłodze strukturalny plastik, taki tutaj nawet taki jakieś, to jest trochę inne tworzywo, takie ciężko rysujące. A na ścianie grodziowej widzimy plastik. Po bokach nie ma nic, ponieważ jest to oczywiście ukłon w stronę osób, które by chciały sobie jakoś tą przestrzeń zaaranżować pod Waszą branżę. No i zapraszam Was na fotel kierowcy, czyli miejsce najważniejsze w każdym samochodzie, a w szczególności w samochodzie, który ma pracować. Tutaj w nowym Caddy widzimy, że jest już bardzo osobowo, bardzo nawiązuje to wnętrze do osobowych modeli Volkswagena, jak nowy Golf, nowy I D trzy czy na przykład nowy Volkswagen Polo. Przed kierowcą zamontowana jest kierownica multifunkcyjna, sterowanie tempomatem, komputerem pokładowym, a także multimediami, a z kolei przed kierownicą opcjonalne zegary wirtualne, które znamy z innych modeli osobowych Volkswagena, mają wiele danych z podróży, spalanie, informacje o drodze, a także asystentów, dane z multimediów oraz na przykład dane z nawigacji. Obok zamontowana stacja multimedialna, tu jest ta mniejsza, natomiast jest ona kolorowa, dotykowa, obsługuje oczywiście telefon przez Bluetooth, obsługuje ustawienia pojazdu, a także wiele samych ustawień stacji multimedialnej. Z poziomu ekranu również sterowanie klimatronikiem dwustrefowym, natomiast w tej stacji multimedialnej nie ma jeszcze Apple CarPlay, a także Android Auto. Samochód dostawczy to przede wszystkim schowki i tu pod kątem ergonomii schowków jest bardzo dobrze. Sami spójrzcie, wielki schowek na desce rozdzielczej przed kierowcą, a także przed pasażerem. Zamykany schowek nawet na kluczyk przed pasażerem, a także schowki w konsoli centralnej. Sama konsola centralna jest dosyć niska, dzięki czemu na przykład w trasie opieramy kolano i jest ok, bo opieramy głównie łydkę właśnie, a nie kolano i tu nas jakby żaden plastik nie uwiera, yy, w wasze nogi. Jest półka na smartfon, dwa gniazdka U S B typu C, a także gniazdko dwanaście woltów. Schodząc niżej, dwa cup holdery oraz kolejny mały schowek i jeszcze większy schowek pomiędzy fotelami. Dalej pod kątem schowków, zamykany schowek przy kolanie, a także spore kieszenie w boczkach drzwi. Same boczki drzwi wykończone są z twardych plastików, natomiast same plastiki są naprawdę niezłej jakości i ich spasowanie również, tu nie mam żadnych uwag. Kolejnym schowkiem jest wielka półka zamontowana nad naszymi głowami, na jakieś, nie wiem, dokumenty bądź wasze podręczne przedmioty.
Ostatni punkt programu to na przykład fotele. Fotele to, to, to jeszcze nie są te fotele opcjonalne Ergo Active, ale te fotele klasyczne są bardzo wygodne. Jakieś tam delikatne trzymanie boczne, natomiast to jest zwykła, wygodna pianka, w szczególności w długą trasę jechałem tym samochodem i nie było mi nigdzie niewygodnie. Mamy dwa podłokietniki regulowane, które są oczywiście jeszcze składane i poprawiają znowu komfort na przykład w dłuższej trasie. Element nieoczywisty to na przykład możliwość regulacji pasów na wysokość, a z kolei taki ciekawy element stylistyczny, spójrzcie na ich tapicerkę. Ta krata delikatnie nawiązuje do na przykład modeli G T I. Kolejnym punktem programu jest oczywiście widoczność i jest to bardzo ważny element w samochodzie dostawczym. Wielkie szyby boczne, wielkie lusterka z blindspotem, a także potężna przednia szyba, bardzo mocno wysunięta do przodu. Są tu również takie małe szybki boczne trójkątne, które także mają Wam zwiększyć widoczność pod kątem patrzenia na skos, na przykład na pieszych. Pomacali, powciskali, no to jedziemy. No to jedziemy nowym Caddy już piątej generacji w wersji cargo. Czemu Caddy jest fajny? Bo jest polski, podobnie na przykład jak Opel Astra. Ale nie o tym. Nowe Caddy to samochód dosyć mocno przełomowy. Na przykład on ma tutaj sporo ciekawostek i wspólnych elementów, na przykład z nowym Golfem, czy z nowym I D trzy, bądź na przykład z nowym Polo. Zmienił się mocno Caddy. Z zewnątrz niby kosmetyka, ale jest tu wiele nowej technologii, o czym za chwilkę. Wersja cargo, dokładnie co jest w tej wersji, będzie jak zawsze u mnie wyszczególnione pod filmem, ponieważ akurat ta wersja skonfigurowana jest bardzo bogato, włącznie z lampami LEDowymi, o czym za chwilę. Nowe Caddy to nowa jakość i w ogóle nowe komponenty, a także nowe prowadzenie. Jeździłem Caddy wcześniejszym, zarówno w wersji furgon, czyli cargo, jak i w wersji osobowej i tu jest różnica diametralna. Przede wszystkim zawieszenie jest teraz bardziej osobowo, nie jest już tak dostawcze, jest bardziej osobowo. Owszem, w przypadku jazdy na pusto, tak jak w tej chwili, ładowność niecałe siedemset kilo, wtedy Caddy jest taki już bardziej stabilny, a na pusto troszkę ten tył nam podskakuje, tam jest oczywiście, oczywiście belka, która lubi być troszkę dociążona, więc nawet sto kilo na pace i samochód prowadzi się już dużo bardziej komfortowo, ale na pusto zawieszenie jest dosyć komfortowe, jest również ciche pod kątem swojej pracy, a także bardzo responsywne na ruchy kierownicy. I Caddy, mimo że ma sporą powierzchnię, tą taką boczną, płaską, to fajnie prowadzi się na autostradzie. Autostrada to również wygłuszenie. Jechałem kiedyś z Warszawy sto czterdzieści, tam gdzie można było, oczywiście na autostradzie A dwa i wygłuszenie mnie zaskoczyło. W samochodzie naprawdę jest cicho. Weźcie pod uwagę sporą przednią szybę, prawie pionową i również tą kubaturę, która nie sprzyja dobremu wygłuszeniu. W kabinie jest przyjemnie cicho. Kolejna różnica, oczy, oczy przyjemnie cicho, jak na dostawczaka oczywiście. Kolejna spora różnica to fotele. W Caddy wcześniejszym fotele miały mało regulacji i również ich wygoda była taka, taka właśnie do miasta, jakbyście mieli zaopatrywać na przykład jakieś tam poszczególne żabki albo dowozić papierochy do Biedronki. A w tym przypadku fotele również sprawdzają się w dłuższej trasie, na przykład trzy i pół godziny do Wrocławia jechałem w tych fotelach i nie odczułem żadnego dyskomfortu. Są miękkie, wygodne, mają także dwa podłokietniki, ok, opcjonalne, ale jednak polecam Wam je dokonfigurować, które po prostu zwiększają nam komfort w trasie w nowym Kedziaku. Mięciutko, również fajna taka delikatnie kraciasta tapicerka, to jest coś, co na pewno jest sporym wyróżnikiem now-, nowym Caddy. Kolejne to oczywiście asystenci. Caddy jest w tej chwili taki bardziej już golfowaty, taki trochę bardziej już a la Volkswagen Polo, na przykład nowy, bądź nawet Volkswagen I D trzy, chociażby pod kątem multimediów. W I D trzy troszkę się pastwiłem, jeżeli chodzi o multimedia, pod kątem ich pracy, a także płynności ich działania. Tu jest ok. Same multimedia są te podstawowe multimedia jeszcze. Również w opcji jest to większe radio, bo to radio niestety nie obsługuje Apple CarPlay. Obsługuje, ponieważ telefon po Bluetooth oraz na przykład jakieś multimedia i tak dalej, ale nie obsługuje ono jeszcze Apple CarPlay, co jest dla mnie osobiście sporą wadą, no ale jakbyście koniecznie chcieli, macie możliwość dokupienia tego lepszego radia. To co jest, gra fajnie, pokazuje jakieś tam ustawienia pojazdu i tak dalej. Również zegary wirtualne, także opcja w Caddy, ale fajna opcja. Pokazuję Wam informacje z komputera pokładowego, dane na przykład z radia, a także spalanie. No i właśnie kilka słów o spalaniu. W naszej wersji zamontowany jest najmocniejszy silnik diesla dwulitrowy o mocy stu dwudziestu dwóch koni mechanicznych oraz trzystu dwudziestu niutonometrów. I na papierze wydawać by się mogło, że nie ma szału, bo do setki katalogowo około dziesięć sekund, ale wierzcie mi, że na pusto samochód, jak to mówią młodzi, szarpie suty i jest bardzo dynamiczny. Nie ma opcji, żeby ktoś Was zaskoczył na światłach bądź w trasie. Jedziemy sobie tę chwileczkę to sześćdziesiątką, wbijamy trójkę, patrzcie. No, elastyczność silnika jest znakomita. Do przepisowych dziewięćdziesięciu już. Pod kątem elastyczności jeszcze w manualu rewelacja. Świetny silnik, patrzcie, dwa litry, da się, da się. Ale lekki samochód i oczywiście to się odbija na spalaniu. Spalanie, podkreślam, na pusto, na autostradzie to pięć i pół litra, ale jadąc przepisowo do stu trzydziestu. Jadąc do stu dwudziestu spokojnie okolice pięć dwa, a jadąc do dziewięćdziesięciu na krajówce bez problemu okolice trzy osiem do czterech litrów na sto kilometrów oleju napędowego. Znakomity wynik. Jeżeli chodzi o załadowanego Caddy'ego, mniej więcej około litra więcej. W mieście to, co miałem z całego tygodnia z tym samochodem, to siedem przecinek dwa litra na sto kilometrów, jeżdżąc w korkach, jeżdżąc na klimie, ale na pusto. Na pełno w mieście okazji nie miałem jeździć, ale również podejrzewam, że mniej więcej litr, no maks półtora litra będzie więcej. Następne to asystenci, na przykład w trasie. Po pierwsze, znakomite lampy LEDowe. To jest, uważam, coś, co jeżeli jeździcie sporo w nocy, koniecznie doklikajcie to w konfiguracji w nowym Caddy, bo te lampy są warte grzechu. Tylne lampy to tylko fanaberia, lampy LEDowe również w tym, w tym przypadku po prostu świetnie wyglądają, w szczególności w nocy. Dwa, asystent na przykład W mieście, bo w trasie asystentów trochę mi tu brakuje jednak. Brakuje mi lane assista, który jest trochę standardem, bo Caddy Cargo to samochód stworzony pewnie głównie do miasta, aby zaopatrywać, zaopatrywać, przepraszam bardzo Was za ten mój język polski, ale nie jestem polonistą, zaopatrywać na przykład małe jakieś tam punkty i sklepy. Więc wtedy ten samochód się sprawdzi idealnie, ale na przykład już w trasie on powinien mieć jednak lane assist, tempomat aktywny i tak dalej. To jest tempomat normalny, ale nie ma jednak lane assista, co osobiście dla mnie jest sporym takim tutaj już wadą. Natomiast w mieście przede wszystkim side assist, czyli asystent martwej strefy, co w szczególności w wersji właśnie furgon jest ważne, bo ta martwa strefa tu potrafi być dosyć duża, ponieważ nie ma tej bocznej szyby. Dwa, to również front assist, system, który jest trochę must have w tej chwili w samochodzie nowoczesnym, bo ma on albo zminimalizować, albo zapobiec najechaniu na samochód przed Wami. Oraz ostatnie, bardzo ważne w samochodzie dostawczym, to asystent wyjazdu tyłem z miejsca parkingowego. Super sprawa. Natomiast mówimy o wyjeżdżaniu tyłem, kamera cofania. Kamera cofania, podobnie jak inne samochody grupy V A G, ma fajną rozdzielczość, ale ma też wadę, ponieważ ma bardzo szeroki kąt i ja osobiście jakoś nie potrafię do tego przyzwyczaić. Są lusterka, one w Caddy, zobaczcie, są wielkie, mają wielką powierzchnię przeszkloną i w lusterkach widzimy bardzo dużo. Natomiast sama kamera cofania oddala nam te boki, jest taki trochę dziwny obraz, mało proporcjonalny do tego, jak cofamy. To mi się nie podoba, wolałbym, żeby to była normalna kamera cofania, taka płaska, zwyczajna i już. A ta, do niej się po prostu musimy przyzwyczaić. Następne w mieście to na przykład widoczność. Wielka przednia szyba, spore szyby boczne i tu również takie małe trójkąciki jeszcze z przodu. To wszystko sprawi, abyście w mieście mieli maksymalną widoczność oraz bezpieczeństwo, na przykład przy jakichś tam ciasnych manewrach w małych uliczkach. Byłem ciekawy nowego Caddy, ponieważ miałem Caddy wcześniejszego i jeszcze, jeszcze Caddy wcześniejszego i te samochody były takie bardzo poprawne, jak to Volkswagen, a ten samochód naprawdę, mimo że jest wersją cargo, potrafi dawać banana, bo silnik w tym samochodzie jest znakomity. Wybierzcie tą wersję silnikową, bo nie pożałujecie, jakby tak to mówią starzy Mohikanie, koni nigdy za wiele i w tym przypadku również te sto dwadzieścia dwa konie mechaniczne wystarczają, a jak się postaramy, tak jak w tej chwili, patrzcie, wyzerowałem licznik specjalnie na początku testu, spalanie trzy dziewięć, a jedziemy przepisowo, jedziemy tak jak wszyscy inni. O, a za mną jest pusto, ale jedziemy tak jak wszyscy inni i spalanie znakomite. Powiedzmy może teraz kilka słów, ponieważ Caddy do gustu bardzo mi przypadł. Byłem go bardzo ciekawy, bo wiedziałem, że stylistycznie wygląda świetnie. To jest oczywiście ocena subiektywna, typowo moja. Jak to jest według Was? Czy Wam się podoba nowy Caddy? Podzielmy się opiniami pod filmem. Ale jak zawsze wypunktujmy mu najpierw wady.
Po pierwsze, wyłącznik systemu Start-Stop jest ukryty w ekranie, nie ma osobnego przycisku. Kamera cofania jest jak rybie oko, ma bardzo szerokie te boki i jest ciężka do wyczucia. Następne to w prezentowanej wersji brak Apple CarPlay, w tym wyższym radiu dostępny on już jest. A także ostatnie to brak systemu Lane Assist, który osobiście bardzo cenię. Przede wszystkim ekonomia oraz elastyczność naszej jednostki napędowej. Dwa, schowki. Jest ich naprawdę wiele, jak widzieliście na początku filmu. Opcjonalne lampy L E D owe to także spory plus nowym Caddy, a także asystent martwej strefy, czyli Side Assist oraz asystent wyjazdu tyłem z miejsca parkingowego. Kolejne to wygodne fotele, a także dobre wygłuszenie, na przykład w trasie. Tak Wam powiedziałem, byłem ciekawy nowego Caddy i jeszcze jestem bardziej ciekawy wersji live, która już za dwa dni trafi do mojego garażu. A wersja cargo to bardzo uosobowiony dostawczak. Tak bym to słowo tutaj sobie stworzył i go użył, bo jest to samochód, który naprawdę pokazuje, że auto dostawcze typu furgon nie musi Was, nie musi być kompromisem między komfortem a ładunkiem. Po prostu macie dalej komfort samochodu osobowego, macie dalej fajny silnik, fajny układ jezdny samochodu, a wciąż macie większe właściwości przewozowe i również większe, większe jakby możliwości transportowe w samochodzie typu cargo. To jest oczywiście podsumowanie moje w nowym Caddy. Jak się Wam podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, podzielmy się opiniami, co Wy byście kupili, chcąc kupić samochód właśnie typu małe cargo, czy na przykład nowy Kangoo, czy nie, nowy Renault Express, bądź nowy, nowy Mercedes Citan. Macie, no, możliwość wyboru jest duża, również cała grupa P S A, Opel Combo, Peugeot Rifter, Toyota Proace City Verso i tak dalej. Co byście kupili i dlaczego? Dzięki bardzo, pozdrawiam.